Dziś opowiem Wam o moim sprzęcie do nagrywania, bo trochę się zmieniło. Cześć, jestem Kamil. Witajcie na moim kanale w serii, której bardzo dawno nie było, czyli Rozmowy przy kawie. Z tą różnicą, że tym razem jest rozmowa przy herbacie. Jakiś czas temu, jakiś, od jakiegoś czasu mogliście zauważyć dziwne takie charczenie w trakcie odcinków, które nagrywałem. I parę razy zdarzyło mi się wspomnieć o tym, że dźwięk jest słaby, ponieważ jest zepsuty mikrofon. Teraz moje pytanie, czy ktoś zauważył, że już nie ma tego charczenia? No właśnie, a ja tak się staram. Dobra, ten odcinek będzie dla Was nagrany w takiej formie, że ja sobie przegadam, a później dogram Wam tak zwane b-rolle, czyli jakieś takie powolne, coś zamiast zdjęć, nagranie jakiejś rzeczy. E, będę musiał się posługiwać telefonem przy okazji, ponieważ, ha, jak to Maurycy mówi, nagrywamy tym aparatem, którym nagrywamy i nie mogę tym aparatem nagrać tego aparatu, więc będę musiał trochę użyć telefonu do tego wszystkiego, ale tylko żeby nagrać aparat. Więc od tego aparatu zacznę. Jest to aparat, który kupiłem sobie w dwa tysiące dwudziestym roku, w marcu, jeżeli dobrze pamiętam, ze względu na a, taką dziwną rzecz, która się pojawiła w skali globalnej i kazano nam wszystkim siedzieć w domu. Ja znudzony kupiłem sobie aparat po to, żeby nie siedzieć w domu, tylko chodzić po ulicy i robić zdjęcia. Pusta Warszawa, bo wtedy mieszkałem w Warszawie. I tym aparatem posługuję się od tamtego czasu, czyli jeszcze trochę i będą cztery lata. Jest to aparat Canon M M, M pięćdziesiąt. E, bardzo fajny aparat był wtedy budżetowy, e, z obiektywem, który był dołączony do niego. W tej chwili nagrywam na obiektywie Canona dwudziestu, dwadzieścia dwa milimetry z przesłoną dwa zero. Mówię o tym, to będzie istotne niedługo w tym filmie, e, ponieważ e, do tego miałem jeszcze... Dobra, wrócę do tego wszystkiego. Będzie trochę chaotyczny odcinek, dawno nie nagrałem tych odcinków i się stresuję. Ale dzisiaj jest bardzo ważny dzień, dlaczego muszę nagrać ten odcinek, mimo braku przygotowania. Wiecie, że nie ma takiej strony jak postaw herbatę komuś? Jest postaw kawę, postaw piwo, ale nie ma postaw herbatę? Dobra, wracając. Do tego miałem kupiony mikrofon Boya. Jego mogę Wam pokazać. Dokładnie ten mikrofon, którym nagrywałem od samego początku. Jak tylko zacząłem nagrywać tym aparatem, to do niego dokupiłem właśnie ten mikrofon. I teraz, nie wiem czy zobaczycie, ale się zbliżę, zrobię później zbliżenie. Tutaj ten kabelek, widzicie jak on pracuje? Jest uszkodzone gniazdo w mikrofonie. Co ciekawe, ja nigdy nie wypinałem mikrofonu tu, o. Zawsze odpinałem go tu od aparatu, jeżeli potrzebowałem go zdjąć, nigdy tutaj. I to gniazdo się wyrobiło mimo wszystko.
Jest to mikrofon Boya B Y M M jeden i dla wielu z Was może to nic nie znaczyć. Natomiast chodzi o to, że Boya to jest taka firma, którą się kupuje, jak się nie ma pieniędzy na nic innego. I ja wtedy nie miałem. W sumie to trochę dalej nie mam, ale rozwijamy ten kanał, więc stwierdziłem, że pora trochę zainwestować. I o tym właściwie dopiero jest dzisiejszy odcinek. Już widzę na zegarku, że pięć minut się nagrywa, a ja dopiero zacznę, przejdę do, do całego meritum odcinku. Do aparatu, żeby go zabezpieczyć, żeby on lepiej yy, był, był bezpieczniejszy, ponieważ body aparatu, czyli to bez obiektywu, jest bardzo, bardzo drogim elementem i nie mówię najdroższym, ponieważ mogą być obiektywy droższe od aparatu samego w sobie, ale trzeba to zabezpieczyć. Tam mamy baterię, tam mamy kartę pamięci w aparacie, czyli dane, które zbieramy, i mamy aparat. Kupiłem sobie klatkę. Klatka jest kupiona, yy, oczywiście, że jest jakaś chińska, ale jest kupiona, przysłana z Polski, pasuje, świetnie wygląda aparat, w niej wygląda jak taki poważniejszy sprzęt. Do tego miałem już dawno temu dokupiony uchwyt taki, żeby trzymać sobie aparat jak kubek lub od góry, tak żeby różne kadry móc tym aparatem nagrywać, i w tej chwili dokręciłem ten uchwyt do klatki, tak żeby aparat był większy, co może być dziwne, że nie chcę, żeby był jak najmniejszy, chcę, żeby był większy, ale dzięki temu jestem w stanie bardzo stabilnie przechodzić, robić różne ruchy, tak żeby te filmy zaczęły wyglądać, wyglądały coraz lepiej. Do tego kupiłem sobie tak zwany dummy baterię, czyli baterię, która jest pusta w środku, do niej przychodzi kabelek. Kupiłem specjalnie powerbanka i kupiłem uchwyt do tego wszystkiego, do, do powerbanka. To wszystko nie było wcale takie drogie. Natomiast co było drogie? Mikrofon. Kupiłem porządny, prawdziwy, renomowany i oryginalny mikrofon, tak żebyście wy mogli mieć lepszy dźwięk do oglądania, a ja do edycji. Także to jest inwestycja dla was i dla mnie. E, mikrofon firmy R... Zapomniałem. Zapomniałem. Rode. Rode to jest firma australijska, która produkuje mikrofony. Ja sobie kupiłem właśnie taki sam jak ten, tylko teraz z renomowanej firmy i podczas edycji ja już słyszę, że jest dużo mniej szumu, jeżeli chodzi o dźwięk. Ja brzmię ciszej, tak jakby mikrofon ciszej odbiera mnie, natomiast jestem w stanie w programie podgłośnić czy przygłosić swoją, dźwięk <laughs> tego nagrania i nie ma tam szumów. To samo robiłem z poprzednim mikrofonem, natomiast musiałem uważać ze względu na to, że było słychać cały czas szumienie. To tak jak dawno temu szukaliśmy kanałów i nic nie było na żadnym kanale między pasmami, które tam są w zakresie. Był szum i było widać też szum na ekranie. To właśnie taki sam szum, takie szumienie po prostu był, jest, było słychać, w tej chwili już jest tego mniej. I teraz najważniejsza rzecz w tym odcinku to będzie unboxing. Unboxing tej paczki tam z czerwoną tasiemką, która przyszła już dwa tygodnie temu, a ja się zbieram, żeby nagrać wam ten odcinek, bo jestem jestem bardzo zestresowany tym. Przyznam szczerze, bo tak jak wspomniałem o uchwycie, klatce, baterii, powerbanku, uchwycie na powerbank, mikrofonie, to to jest kropla w morzu inwestycji, która jest w tamtym pudełku. To jest nowy obiektyw. Wow. Wow. What? Kupiłem Sigmę. Już mogę powiedzieć, że wydaje się mega solidnym obiektywem. Jest bardzo, bardzo taki ciężki, co dobrze świadczy o obiektywach ogólnie. Nie chcemy jakiegoś lekkiego dziadostwa, tylko chcemy coś, co biorąc do ręki wydaje nam się bardzo solidne. Czuć tutaj, jak on płynnie pracuje, jest niesamowity. Może Wam trochę opowiem teraz, e, czym w ogóle jest ta Sigma, czemu to jest takie wow. A w świecie fotografii mamy kilka firm, które mają jakieś znaczenie i tutaj chodzi o tworzenie e, dobrych body, dobrych aparatów oraz o obiektywy. Rysia bawi się drapakiem właśnie. Także damy jej chwilę. Telefonem dogram Wam y, dwa obiektywy koło siebie, zobaczycie różnicę, bo jest kolosalna. E, natomiast jeżeli chodzi o obiektywy Sigma, jest takim renomowanym zamiennikiem, powiedzmy, czyli mogę kupić sobie do mojego aparatu obiektywy robi Canon, dobre, e, oraz Sigma. I w zasadzie są jeszcze jakieś inne firmy, oczywiście, że jest mnóstwo firm, które robią obiektywy, ale to są główni gracze na rynku I to naprawdę jest widać po jakości produktów, wytrzymałości produktów i, i no niestety cenie. Jeżeli zobaczycie tutaj, to już gołym okiem widać, jak duże jest szkło na aparacie, na obiektywie, czyli będziemy łapać dużo więcej światła i to oznacza przesłona. To jest szesnaście milimetrów z przesłoną jeden cztery, czyli nie będę ruszać aparatu, zobaczycie, że będzie szerzej wszystko widać, będzie dużo jaśniej na najjaśniejszym ustawieniu tego obiektywu, więc zmieniamy go. No dobra, zmieniłem obiektyw i teraz widzicie nad moją głową trochę więcej miejsca, pode mną trochę więcej miejsca i przede wszystkim szerszy kadr. Ten aparat, wydaje mi się, że jest też trochę większy kontrast i ciut inne kolory, ale to mi się może wydawać. Klipy ze starym obiektywem, ten ostatni, i z nowym obiektywem będą zerowo, będzie zero edycji przy nich, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jaka jest w ogóle różnica. I wydaje mi się, że za oknem jeszcze jest dużo wyraźniej wszystko. Chłopaki, przestańcie się bić! Ja sobie siądę tu i teraz wszystko jest większe. Tak jakbym ustawił, patrzcie, nawet ja nie sięgam poza kadr. E, tak jakbym ustawił aparat dużo dalej, a on stoi w tym samym miejscu cały czas, więc przysunę go. Dobra, co mi ten obiektyw da tak naprawdę? Co wam da? E, zacznijmy od tego, że to, że jest szerszy kadr w momencie, kiedy ja nagrywam, daje mi możliwość nagrywania dużo bardziej swobodnie, że tak powiem, ponieważ w tej chwili aparat stoi dosłownie o metr bliżej niż stał wcześniej, a widzicie to samo, co jak stał wcześniej. I to wszystko dlatego, że nagrywając pomieszczenia takie jak ostatnio skończyłem nagrywać e, piwnicę, czy jak nagrywałem łazienki remont, największym problemem było to, żeby ustawić aparat jakoś w taki sposób, żeby było cokolwiek widać. Ponieważ cały, cały obiektyw daje nam tą możliwość, że ten obiektyw daje nam tą możliwość, że mogę coś ustawić bardzo blisko, aparat ustawić bardzo blisko i złapać ogromne szczegóły, a mogę go też ustawić trochę dalej i tutaj maksymalna odległość w łazience będzie taka, że będzie coś widać, bo na poprzednim obiektywie, czyli tym, zobaczcie już, jaki on jest malutki, trzymam go w ręce, to jest cały obiektyw, a pamiętacie, jak wyglądał ten, który założyłem. To przy tym obiektywie w łazience nagrywać się nie da. Tam jest tylko jeden możliwy kadr i to jest maksymalnie daleko, jak się tylko da. I to nam właśnie da ten obiektyw. Do tego nagrywanie w słabym świetle też kompletnie się zmieni ze względu na to, że do tego obiektywu, przez to, że ma ogromną soczewkę i ma dużo mniejszą, większą przesłonę, mniejszą przesłonę, Dociera dużo więcej światła, więc yy, może Was to nie interesuje aż tak, ale to jest kolejny plus, bo będzie trzeba dużo mniej światła wprowadzić do aparatu, żeby widzieć jakieś rzeczy. I tutaj uwaga, mówiłem Wam, że zmieniłem ustawienie. Mm. Nie mówiłem Wam, że zmieniłem obiektyw i widzicie, jaka jest różnica. A teraz zobaczcie, co zrobię. Zmienię przesłonę dosłownie w tym momencie i jeszcze rozjaśnimy obraz. Jest jeszcze jaśniej. I aparat zaraz to skontruje. Ach. Skoryguje to ustawieniami tak zwanego I S O, czyli zmniejszy nam I S O, ale im mniejsze to, tym lepszy, lepszej jakości obraz. Więc ta inwestycja w ten obiektyw pozwoli mi na szersze kadry, więcej ujęć, bo będę w stanie się lepiej ustawić oraz e, lepszej jakości obraz ze względu na to, że mogę nagrywać w mniejszym świetle. Zachęcam wszystkich do komentowania. Zachęcam bardzo Was do wyrażenia opinii na temat tego, czy ten obiektyw miał sens. Jego pierwsze testy terenowe jutro. Zachęcam Was do polubienia filmu, po to, żeby algorytm tam trochę mnie promował. I jeżeli oglądacie kanał i akurat takie odcinki Wam nie pasują, to i tak możecie to polubić, tylko po to, żeby algorytm tam podbił mnie trochę wyżej i żeby kanał polecić komuś innemu, co też możecie zrobić sami. Jeżeli subskrybujecie, to jestem wdzięczny. Pamiętajcie o dzwonie, dzwoneczku, o tym, że możecie polecić kanał, jeden z Waszych ulubionych odcinków na przykład. A jeżeli nie subskrybujecie, to możecie zasubskrybować i też coś napisać. Jeżeli ktoś nowy się pojawia na kanale, zachęcam do napisania tego w komentarzu. Um, I to będzie na tyle na dzisiaj. Znaczy, dla Was. Ja teraz muszę jeszcze ponagrywać te wszystkie rzeczy, o których mówiłem, i później Wam wyedytować film. To jest, to było bardzo stresujące. Nowy obiektyw zawsze cieszy, bo daje nowe oko na świat. Zobaczymy, dzisiaj nie, ale może w tym tygodniu zobaczymy jakieś bezchmurne niebo, to zabiorę go na dwór na testy, na podwórze, zabiorę go na testy i sprawdzimy, jak będzie w stanie zrobić zdjęcie nocnego nieba. Bo poprzedni, czyli ten, był w stanie zrobić je całkiem ładne, natomiast przez czas, jaki potrzebował na zrobienie zdjęcia, przez to, że łapie mniej światła, lekko rozmazane te zdjęcia wychodziły. Tutaj mamy szansę zrobić piękne zdjęcie i nierozmazane, czyli ostre. Zobaczymy. Może się coś fajnego zadzieje. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!